Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony dojrzewaniu pomidorków. Dlaczego pomidorki nie dojrzewają w całości, tylko mają taką żółtą piętkę. I od razu Was muszę, mogę uspokoić, że nie jest to choroba, ponieważ to jest naturalne zjawisko, ale powiem Wam od początku. A więc tak. Dostałem dużo maili i zdjęć właśnie z Waszymi pomidorami, że takie coś jest, że tutaj cały pomidor jest już dojrzały, a tutaj przy piętce jest cały czas żółty, pomarańczowy, zielony, twardy i nie, niejadalny. I teraz tak, powiem Wam od razu, że nie jest to żadna choroba. Jest to po prostu niedojrzały pomidor jeszcze. Bo zobaczcie, gdyby to była choroba, ja od razu... Ole, wieje. O, dzisiaj się wichury zerwały. Powiem Wam tak, gdyby to była choroba, to ja mam tutaj trzy krzaczki tego samego pomidora bawolego serca i one wszystkie mają ten sam problem. No problem, no on jeszcze nie jest po prostu dojrzały, ale zobaczcie, tu jest ładnie czerwony, a tutaj jest jeszcze żółtawy, zielonkawy, taki nie do jedzenia. A spójrzcie tutaj, to jest inny, to jest pomidor krakowski i ta piętka jest ładnie wybarwiona. Jest czerwona, dojrzewa w całości i nie ma z tym problemów. Tutaj są tak samo inne pomidorki, one też już prawie całe zczerwieniały. Tak więc, jeżeli macie takie coś, problem z piętkami, to nie musicie się martwić, że to jest choroba. To jest naturalne stadium dojrzewania pomidorków. Niektórych, bo tak jak Wam pokazywałem tamten, tamten krakowski, one się ładnie wybarwiają całe od razu, bez żadnego problemu. Natomiast te bawole serca, one potrzebują na to więcej czasu. I jak sobie z tym poradzić? Możecie pomidorki zasilić potasem. To sprawi, że pomidorek nie dość, że będzie wypełniony ładnie w środku, nie będzie miał pustych przestrzeni. Dodatkowo wspomoże to proces dojrzewania. Jeżeli to nie pomoże, to taki pomidor można go wziąć, zerwać, włożyć w ciepłe miejsce, ale ciemne, i on tutaj dojrzeje nam. Tylko musicie wiedzieć mniej więcej, o tak jak ten pomidor, ja wiem, że tutaj mi góra, ona dojrzeje jeszcze, bo tutaj jest jeszcze taki lekko twardawy, nie jest całkiem miękki, ale gdyby przykładowo pomidor dół już był miękki, a góra bardzo twarda, no to musicie taki pomidor zerwać i schować w ciemne miejsce i wtedy on sobie dojdzie, żeby był cały yy, do jedzenia. Tak jak mówię, nie jest to yy, jakaś choroba, niektóre po prostu yy, gatunki, odmiany, niektóre odmiany pomidorów po prostu tak mają, że yy, pomimo, że mają dostęp światła, tak jak widzicie, że mają dostęp światła, to chlorofil z całego pomidora zbiera się tutaj przy piętce i przy szypułce i pomimo dostępu światła, że nawozicie go potasem, on po prostu nie dojrzeje i będzie cały czas zielony. No a żeby sobie z tym poradzić, jeśli już zastosowaliście jakieś gnojówki z, z wrotycza czy nawóz ze skórek banana, jeśli on nie dojdzie, no to trzeba go po prostu zerwać, schować w ciemne miejsce i on wtedy nam dojrzeje, będzie cały do zjedzenia. No i to by było chyba wszystko na ten temat. Tak więc pamiętajcie, nie jest to choroba. Niektóre po prostu odmiany pomidorów tak mają, że później, później dojrzewają. Niektóre mają tak, taki swój po prostu cykl rozwojowy, że te piętki nigdy nie będą całkowicie, całkowicie dojrzałe. Tak więc takie pomidorki trzeba zerwać, włożyć w ciemne miejsce i one po prostu sobie ładnie dojrzeją. Tak jak mówię, no zależy to od, od odmiany, ponieważ te bawole serca, co mam, one przy piętkach dość długo dojrzewają. O, spójrzcie tutaj. Ten już jest prawie cały wybarwiony. O, spójrzcie na tego. Ten już tutaj tylko takie kawałeczki zostały też. Tak. Tak więc tego już by można było praktycznie zerwać, ale dajmy mu jeszcze z dwa trzy dni, żeby tutaj wszystko dojrzało i będzie ładnie. Nie przejmujcie się też pęknięciami pomidorów, ponieważ jeżeli pomidor nie jest, zakończy już swój etap wzrostu, a powoli dojrzewa, to jak go podlewacie, no to mogą się pojawić drobne pęknięcia, ale to nie jest też żaden powód do obaw, nie jest to, nie jest to po oznaka jakiejś choroby. Tak jak mówię, zobaczcie, tutaj już jest ten ładnie cały wybarwiony, ten już też już jest prawie. No a te małe, te, ten zaczyna już dojrzewać, ten jeszcze rośnie, ten też, także tak jak mówię, no musicie to obserwować, musicie wiedzieć, jaką w ogóle odmianę pomidorów macie, czy po prostu mają tendencję do, do tego, że ten chlorofil zbiera się przy piętkach i pomimo dostępu dużej ilości światła, no że on nie, nie będzie nam dojrzewał tak, jak powinien.
Tak, tak więc ten filmik to jest. W tym filmiku to już jest wszystko. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka. Jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. No i do następnego filmu. Na razie, cześć.